O poranku, po południu i wieczorem. Niewidzialni FM.
Reklama. Lespin. Konfekcjonowanie, usługi czystości, usługi ochrony, kontrola i windykacja. Lespin. Leszno 17 stycznia 90. Telefon 65 529 55 44 www.lespin.com.pl.
Niewidzialni.eu. Ludzkie historie, aktualności, opinie, komentarze. Niewidzialni.eu. Portal nie tylko dla osób z niepełnosprawnością. Dołącz do grona przyjaciół portalu. Znajdziesz nas na naszej klasie i Facebooku. Czytał Tomasz Knapik.
Media Disability. Serwisy internetowe, wydawnictwa prasowe, publikacje, radio internetowe. Media Disability. Tworzymy świat bez barier. Budujemy pozytywny wizerunek osób z niepełnosprawnością.
U nas sezon żużlowy nigdy się nie kończy. Niewidzialni-leszno.pl. Tworzymy świat bez barier. Kibicujemy żużlowcom Unii Leszno.
Reklama.
Niewidzialni FM. Nowe spojrzenie na niepełnosprawność.
Kalejdoskop. Wydarzenia, opinie, komentarze. Dariusz Pawlikowski, kierownik Europejskiego Festiwalu Filmowego Integracja Ty i Ja.
Cel wynika z samej nazwy festiwalu, integracja osób pełnosprawnych z niepełnosprawnymi, niepełnosprawnych z pełnosprawnymi, no bo ciągle widzimy, zresztą pewnie sam to także wyczuwasz i obserwujesz jako dziennikarz <laughs> mediów centralnych, że z tą integracją nie jest u nas najlepiej. My proponujemy integrację między innymi poprzez kulturę, poprzez pokazywanie dokonań osób niepełnosprawnych i to jest dla nas najważniejsze. Po prostu wszyscy jesteśmy tacy sami i na naszym festiwalu między innymi chcemy to udowodnić. Mniej więcej mamy to policzone. Pokazaliśmy 260 filmów na 7 festiwalach, teraz pokazujemy 35. Ja mówię tylko o filmach konkursowych, także śmiało możemy powiedzieć bez aptekarskiego wyliczenia, że blisko 300 filmów w czasie 8 lat festiwalu pokazaliśmy. To były filmy dokumentalne, fabularne i od 3 lat mamy kategorię filmu amatorskiego realizowanego przez osoby niepełnosprawne. Do południa ciężko, żeby przychodziły tłumy mieszkańców. Przychodzą na przykład poszczególne klasy ze szkół z nauczycielami mądrymi, którzy chcą Pokazać młodzieży dobre filmy, czy także, mówiąc w cudzysłowie, udzielić lekcji wychowania obywatelskiego, prawda? Tak traktuję.
Ale tutaj jest taka sytuacja, że jak się popatrzy, to niektórzy mówią, że tu jest takie jakby getto, bo są sami niepełnosprawni, a tych pełnosprawnych mieszkańców miasta nie ma.
No to nie zgadzam się z tymi, którzy tak mówią. Oczywiście zakładam, że jest to getto nie w sensie pejoratywnym. Na popołudniowe seanse, na popołudniowe działania ludzie, którzy kończą pracę, przychodzą. Kina są pełne i ten plac także żyje na dopołudnia siłą rzeczy. Są tu przede wszystkim uczestnicy festiwalu, goście nasi, którzy przyjechali z całego kraju i z zagranicy. No i także właśnie, tak jak powiedziałem, poszczególne szkoły, klasy, a zdarza się, że i przedszkola biorą udział w różnych działaniach. Ale oczywiście jest także tak, że wiele osób po prostu nie przychodzi, boi się, ale to są zazwyczaj ci ludzie, którzy nigdy nie biorą żadnego udziału w życiu aktywnym, kulturalnym. Podobnie z innymi imprezami kulturalnymi, festiwalowymi, prawda, w Koszalinie i nie tylko. Kiedy kończymy festiwal, od razu na drugi dzień już zabieramy się za szukanie filmów. Na dużych festiwalach jest tak, że po prostu emisariusze jeżdżą na różne inne festiwale filmowe, oglądają wszystkie filmy, robią zakupy. My siłą rzeczy żyjemy tutaj skromnie, bo mamy mniejsze środki i obserwujemy, co dzieje się ciekawego w świecie filmowym. Przeglądamy portale, także zaglądamy przez internet choćby, czy przez jakieś kontakty na festiwale, patrzymy, co się dzieje nowego w kinematografii. My siłą rzeczy wyszukujemy filmów, które dotyczą niepełnosprawności, także ten filtr, prawda, jest taki dla nas bardzo, bardzo gęsty i tych filmów aż tak wiele nie powstaje. Także my mamy tę cezurę czasową, że pokazujemy filmy na przykład z ostatnich dwóch lat, bo czegoś w tamtym roku nie widzieliśmy. Także no, pracujemy. Poza tym gdzieś ktoś jeździ za granicę, w kinie widział jakiś film, albo przeczytał w gazecie, albo jakąś recenzję. Jeśli oczywiście ten film dotyczy niepełnosprawności, wtedy staramy się go sprowadzić. Często młodzi filmowcy, którzy zaczynają pracę nad filmem, często biorą się za temat związany z niepełnosprawnością, bo wydaje się, że jest to temat w cudzysłowie bardzo wdzięczny i łatwo, prawda, pokazać osobę z Downem czy osobę na wózku, która ma tam jakieś, prawda, problemy. Od razu mówię, że kinematografia polska jest kinematografią na bardzo wysokim poziomie. To nie to, że deprecjonuję kinematografię zagraniczną, ale chcemy po prostu pokazać jak najwięcej filmów z jak największej liczby krajów. Czasami się to odbywa, ja mam tego świadomość, kosztem także być może jakości filmów. Ale dla mnie bardzo ważne jest kryterium geograficzne. I jeśli mam 10 dobrych polskich filmów, to czasami wolę z tych filmów polskich pokazać 5 albo 4 filmy, ale chcę pokazać na przykład film norweski, fiński czy argentyński, których tutaj nie mieliśmy, mając świadomość, że czasami mogą być to filmy słabsze, bo chcę po prostu pokazać problem niepełnosprawności, w jaki sposób funkcjonuje właśnie w innych krajach. Także nie zawsze ta najlepsza jakość jest brana pod uwagę, chociaż chcemy, żeby to były filmy najlepsze, prawda, które są u nas. Ale kryterium geograficzne jest dla mnie bardzo ważne, żebyśmy mieli tę panoramę światową, o której ty wcześniej wspomniałeś.
Kalejdoskop.
Niewidzialni FM. Twoje radio, twój świat bez barier.